Każdemu, kto odmówi tę koronkę z wiarą i pobożnością, nie zabraknie chleba na każdy dzień. To obietnica Jezusa Miłosiernego. Modlitwa wstępna. O nieskończone miłosierdzie Boże, które zaopatrujesz we wszystko, co potrzeba ludzi dobrej woli, wdowy i sieroty, zaspokajając ich potrzeby materialne i duchowe, otwórz spiżarnię nieba i w imię Ojca, w imię Syna i w imię Ducha Świętego poślij mi to wszystko, czego potrzebuję, by zaspokoić moje potrzeby tego dnia. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckiem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie.
Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie.
Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie.
Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie.
Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie, nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego, o Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie.
Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego. O Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego. O Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Mogę mieć łaskę i miłosierdzie nawet w czasach niedostatku. W imię Boga Trójjedynego. O Boże miłosierdzie, zaopatrz mnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Psalm sto trzydziesty szósty. Alleluja, chwalcie Pana, bo dobry, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga nad bogami, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Pana nad panami, bo Jego łaska na wieki. On sam cudów wielkich dokonał, bo Jego łaska na wieki. On w mądrości uczynił niebiosa, bo Jego łaska na wieki. On rozpostarł ziemię nad wodami, bo Jego łaska na wieki. On uczynił wielkie światła, bo Jego łaska na wieki. Słońce by dniem władało, bo Jego łaska na wieki. Księżyc i gwiazdy by władały nocą, bo Jego łaska na wieki. On Egipcjanom pobił pierworodnych, bo Jego łaska na wieki. I wywiódł spośród nich Izraela, bo Jego łaska na wieki. Ręką potężną, wyciągniętym ramieniem, bo Jego łaska na wieki. On Morze Czerwone podzielił na części, bo Jego łaska na wieki. I przeprowadził środkiem Izraela, bo Jego łaska na wieki. I faraona z jego wojskiem strącił w Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki.
On prowadził swój lud przez pustynię, bo Jego łaska na wieki. On pobił wielkich królów, bo Jego łaska na wieki. On uśmiercił królów potężnych, bo Jego łaska na wieki. Sichona, króla Amorytów, bo Jego łaska na wieki. I Oga, króla Baszanu, bo Jego łaska na wieki. A ziemię ich dał na własność, bo Jego łaska na wieki. Jako dziedzictwo słudze swemu Izraelowi, bo Jego łaska na wieki. On o nas pamiętał w naszym uniżeniu, bo Jego łaska na wieki. I uwolnił nas od wrogów, bo Jego łaska na wieki. On daje pokarm wszelkiemu ciału, bo Jego łaska na wieki. Dziękujcie Bogu niebiosa, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.